Legenda powraca na kanał Browar Gdynia. To jest Marcin Heliński, piwowar domowy z Kościana, z Kościanu czy z Kościana, który podesłał mi kilka swoich piw. Te piwa Marcina charakteryzowały się z reguły bardzo wysoką jakością, dlatego już jestem cały ciekawy, jak wyjdą próby degustacyjne. Pokazuję Wam na początek butelkę, którą wybrałem na początek, to chciałem powiedzieć, tych degustacji. Dostałem 6 butelek. Jest to piwo grodziskie robione stricte w stylu 7,6 BLG. Zeszło do 3. Butelkowane jest 9 listopada 2016 roku. O stylu piwa grodziskiego chyba już nie muszę wiele mówić. Generalnie świadomość widzów kanału Browar Gdynia jest na tyle już wykształcona, że pewnie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Chodzi oczywiście o, to tak dla nowych, piwo jasne, piwo pszeniczne, piwo jasne, piwo górnej fermentacji, piwo refermentowane, które było wytwarzane właściwie od czasów średniowiecza na naszym terenie, w naszych rejonach. Zasłynął z tego Grodzisk Wielkopolski, stąd nazwa grodziskie, Grazer. Trochę po niemiecku też może być nazwane. Znak był chroniony do 93 roku, chyba sama nazwa. No, piwo dosyć ciekawe, z wyspecjalizowanym szczepem drożdży. Piwo poddawane krótkiej fermentacji pomiędzy 15 a 20 stopni Celsjusza. Potem zaszczepiane, klarowane karukiem, który był wytwarzany z pęcherzy pławnych jakichś ryb jesiotrowatych. Chmiel był brany z plantacji wokół Wielkopolski. Także takie lokalny polski szampan, oczywiście wysoko wysycone. Kiedy już było lane do butelek, było zaszczepiane, jeszcze było nie zaszczepiane, ale dodawane były drożdże. Te butelki leżały z miesiąc, no i wypuszczane na rynek. Czyli cechą charakterystyczną jest z pewnością wysokie wysycenie, szczególnego rodzaju szkło degustacyjne, właśnie przypominające szampanówki. To jest akurat szkło oczywiście z Grodziska. Grodzisk został wykupiony, pobudzony do działania przez browar Fortuna, który chyba 2 lata temu, bądź 3, czas tak leci, że nie wiem, zaistniał pokazał się na festiwalu we Wrocławiu pakietami dla vlogerów, dla sędziów, między innymi ja taki dostałem takie szkło oraz próbki degustacyjne, czyli butelki, krótko mówiąc, piwa i wariacje Muszę powiedzieć, że bardzo dobre. One były oceniane zresztą tutaj na kanale Browar Gdynia. Słód pszeniczny podwędzany dymem bukowym, czy dębowym, bukowym, powinien być użyty do produkcji tego piwa. W dniach dzisiejszych to jest bardzo często zastąpione słodem jęczmiennym, niestety, stety bądź niestety, no i czasami dodawany jest cukier. Ale tutaj mamy do czynienia z oryginałem, żeby było śmiesznie, mam jeszcze otwieracz nawet z Grodziska. Takie rzeczy się dzieją. Piwo nalane pod korek. Zostałem tutaj, znaczy zostałem. Mam świadomość, że to piwo może z powodu wysokiego wysycenia, trudnego do opanowania, może coś się z nim zadziać, więc tak ostrożnie. Nie. Jest ok. W butelce już jest nagazowanie takie raczej, no nie jest drobno, jest takie perliste bardziej. Uwaga, lejemy. Tak, no to nic złego się nie dzieje, tak to powinno wyglądać. Piwo jest idealne, widać, że jak na warunki domowe pięknie sklarowane, ze wspaniałą pianą. Jasne, wręcz prawie że słomkowe, coś wspaniałego. Już tutaj widzę, że chociaż tak naprawdę grodziskie nie jest moją bajką, to jednak widzę, że no jest git. Proszę, proszę, jak to pracuje, wysoko wysycone. Dzięki temu piana będzie się budowała. No piany tutaj musi być dużo, no bo tak naprawdę powinno ono powstać ze słodu pszenicznego. Marcinie, drodzy widzowie, wasze zdrowie zapijam lekkim polskim dymionym piwem pszenicznym. Piana beton, naprawdę. Jeżeli chodzi o aromat, on się wydobywa przez tą pianę. Jest w stylu, no krótko mówiąc, nie będę tu bajał. Piękna wędzonka, nienachalna, ale też nie trzeba jej szukać. Nie są nuty, to jest po prostu piwo grodziskie. Nie ma żadnych wad, wiecie, przy tym ekstrakcie, to jest prawie woda, i przy tym chmieleniu, czyli prawie nijakim, tutaj każda wada naprawdę powinna być wyczuwalna, tutaj po prostu ich nie ma. Robi wrażenie, wygląd, piana, proszę, w ogóle nie maleje, wobec tego w końcu piję.
Trochę mnie zamurowało. Ja nie wiem, czy coś bym poprawiał w tym piwie. Piwo delikatne. Aromat, znaczy to, co czuję w smaku, właściwie wyczułem już to w aromacie, tak? Czyli balans, krótko mówiąc. Wędzonki, no muszę to powiedzieć, że z chmielami, aczkolwiek one nie są jakoś tutaj bardzo wyczuwalne. Nie jest to taka, wiecie, taka echt Schlenkera, takie piwo, które idzie mocno w stronę wędzenia. To jest delikatne. Tak jak już wcześniej mówiłem, delikatny jest aromat i smak wędzonki. Tak jak już wcześniej mówiłem, przy rozmowach z ludźmi, którzy pili oryginalne piwo grodziskie, czy wręcz chociażby przy piciu piwa z Grodziska wytwarzanego przez Fortunę na oryginalnych drożdżach, podkreślam, to nie było piwo przesunięte mocno w stronę wędzenia. To generalnie była piwo dnia codziennego, taka, no nie chcę powiedzieć, że woda, bo uważamy to piwo za świętość, za polski styl i tak dalej. Ale to tak naprawdę to było po prostu wodniste piwo do ugaszenia pragnienia. Coś w stylu, czym dzisiaj możemy gasić pragnienie, oprócz tego, że piwem. <laughs> Możemy gasić pragnienie chociażby Sprite'em czy 7-Upem, a co lepsi i jeszcze to chyba bardziej gasi pragnienie, tonik. Taki grodziskie bardzo przypomina mi osobiście tonik i chyba z tym mógłbym to piwo porównać. Piwo jest jasne, jak mówię, bardzo klarowne jak na warunki domowe. No jest lekka opalizacja. No skłamałbym, gdyby tutaj nie było, zresztą ją pewnie widać też w kamerze. Pływa tu zawiesina. Ciekawe czego, bo na pewno nie chmielu. Jest idealne wysycenie, nazwałbym je idealne. Jest ono podniesione, to jest z pewnością wysycenie, które należy się piwu pszenicznemu.
No ale z tej piany, jej tutaj nie widać, bo dyfuzor mocno świeci, ale generalnie mam wrażenie, że można wziąć, ulepić kulkę i ją rzucić, tym bardziej, że jeszcze taka delikatna zima łamane przez jesień za oknem. Marcin, pewnie być może startujesz, ale zachęcam Cię do tego, żeby wystartować w czym? Wystartować chociażby tutaj, w tym konkursie. To jest starość w konkursie piw prawie jak Grodzisz, tak, tutaj przeczytałem. Tak, jemu kiedyś Andrzej Smyk wraz z Marcinem Bochyńskim patronował. Nie wiem, czy Andrzej jeszcze się tym zajmuje, czyli piwowar w tej chwili browaru Largus. Ale mówię Ci, Marcin, masz spore szanse. Ja piwa grodziskiego nie lubię, to jest dużo powiedziane, ale no wypiję jedno i to mi naprawdę styknie. A to jest świetne i myślę, że bardzo zbliżone do oryginału. Pełny balans. To piwo zachęca, jak widać, do tego, żeby to pić i pić i żeby łykać. Piękne piwo na lato. Doskonała alternatywa i to zachęcam Was, chociażby będąc w sklepach czy we Freshu, bo we Freshu jest chyba piwo z Grodziska, ono jest wszędzie, to grodziskie piwo. Świetnie gasi pragnienie, przy okazji oczywiście posiada niski alkohol i no, świetnie się do tego nadaje. Nic dodać, nic ująć, no tak próbuję coś tutaj wyłapać, krążę wokół tematu, ale szczerze powiedziawszy nie ma co. No można byłoby się doczepić do tego wysycenia, tak, że jest perliste, jest takie trochę grube. Osobiście preferuję takie delikatne wysycenie, które buduje pianę taką jak tutaj na wierzchu jest taką betonową, drobno ziarniste. No tutaj jest trochę większe, perliste. No to, ale powiedz Marcin, napisz, czym to klarowałeś? Czy karukiem, czy whirlflockiem, czy po prostu mchem irlandzkim, czy żelatynką, ale ja tu świnki nie czuję. Przyznam się, że przy pierwszych wersjach piwa grodziskiego, które robiłem, a zrobiłem na mnie dużo tego, wsypałem, znaczy sklarowałem świetnie po prostu, nie? Ale wsypałem tyle żelatyny, że pijąc to mogliście mieć wrażenie, że jecie kotlet schabowy, a nie piwo grodziskie pijecie.
Jest bardzo dobrze. No, co mnie oczywiście nie dziwi. No. I tutaj wypada na koniec spuentować tą degustację tym, że nie ma jak piwa domowe. Wasze zdrowie.